Dzień dobry, witajcie serdecznie. Agata Fierek-Dziurla, Gruszka czy pietruszka i dzisiaj porozmawiamy sobie o bezpieczeństwie żywności. Przeanalizujemy sobie żywność konwencjonalną, ekologiczną i specjalnego przeznaczenia dla niemowląt i porównamy, która tak naprawdę jest najbardziej bezpieczna właśnie w żywieniu zupełnie najmniejszych dzieci, w żywieniu niemowląt podczas rozszerzania diety. Okej. Coś mam kiepski internet. Dajcie mi znać, czy mnie dobrze widzicie, czy mnie dobrze słyszycie. Jeszcze łączę się ze swoją grupą wszystkich swoich kursantek. Widzę, że się zbieracie. Nila, Karolina. Dajcie mi kciuka, dajcie mi serducho, jeżeli mnie dobrze widzicie i mnie dobrze słyszycie, żebym się za bardzo o to nie musiała niepokoić, o te wszystkie parametry techniczne. Słuchajcie, przeprowadziłam naprawdę prawdziwe śledztwo i jestem zmęczona tym śledztwem okropnie, ponieważ w internecie jest tak bardzo dużo różnych, skrajnie różnych informacji na temat właśnie tego bezpieczeństwa żywności, w porównań ekologicznych produktów, konwencjonalnej żywności i żywności dla niemowląt, tak skrajnie różnych interpretacji i różnych treści. Z jednej strony spotykamy się z takimi komunikatami: pryskane nie szkodzi. W ogóle nie ma opcji, żeby jakaś żywność, która jest niebezpieczna, była dopuszczona do sprzedaży, więc spokojnie bierzcie i jedzcie z marketów i z półek wszystko, bo wszystko przechodzi atesty i jest bezpieczne. A z drugiej strony, jak wejdziemy w zupełnie inny krąg, <laughs> inne kanały komunikacyjne, to spotykamy się z takimi informacjami, że no nie wszędzie są te pestycydy, są te resztki środków ochrony roślin, są pozostałości po nawozach sztucznych. Wszędzie we wszystkim jest rtęć, ołów, kadm i też bakteria E. coli i salmonella i jad kiełbasiany i tak naprawdę to już w ogóle nie wiemy, czy my cokolwiek możemy jeszcze jeść, a co dopiero czy dać naszym dzieciom, które mają dopiero rozwijają układ trawienny, układ pokarmowy, w sensie układ odpornościowy. Dopiero co zaczynają swoją przygodę z jedzeniem i co do nich mamy największą obawę, zanim dzieciom cokolwiek podamy, zastanawiamy się 5 razy, czy to jest na pewno odpowiednie, czy to jest bezpieczne. No i właśnie w tych różnych bańkach informacyjnych dominują zupełnie różne poglądy na ten temat. I powiem Wam szczerze, że trudno mi było wypracować sobie samej jedną opinię i dzisiaj jakąś taką receptę próbować wypisać uniwersalną, jakieś dobre rozwiązanie w tym temacie. Co powinniśmy tak jako konsumenci wybierać, czy tą żywność konwencjonalną, czy tą żywność specjalnego przeznaczenia, dla niemowląt, czy tą ekologiczną. No i tak, zaczęłam się zastanawiać po kolei, czego się obawiamy w żywności konwencjonalnej. Obawiamy się dodatków do żywności. I to jest co? To są wszelkie konserwanty, barwniki, to są, słuchajcie, jakieś polepszacze, tak? To są jakieś stabilizatory, emulgatory. To jest wszechobecne w naszym pożywieniu, ale jakim? To jest wszechobecne w pożywieniu, w żywności przetworzonej. Tego nie ma w brokule albo w kapuście, jak ją kupujemy. To są dodatki do żywności stworzone przez rynek przetwórczy, tak? Więc tak naprawdę należy sobie jasno też powiedzieć, że dla niemowląt powinniśmy kupować żywność nieprzetworzoną po prostu. Jeżeli chcemy kupować przetworzoną, to z reguły nie nadaje się przetworzona żywność dla niemowląt, taka konwencjonalna, tak? Jakieś keczupy, jakieś sosy gotowe, jakieś tam, nie wiem, dania takie do mikrofalówki, wysoko przetworzone produkty, a nawet wypieki takie cukiernicze, też wysoko przetworzone, z reguły mają niedobre składy, tak? Mają bardzo dużo tych wszystkich polepszaczy, tych wszystkich właśnie odbarwników, począwszy jakieś serki w ogóle, te wszystkie, wiecie, jakieś tam jogurciki i w ogóle mają bardzo dużo właśnie tych dodatków do żywności, czy to barwników, czy to jakichś emulgatorów, stabilizatorów i konserwantów. I ich po prostu nie powinniśmy kupować i podawać niemowlętom. Ta żywność specjalnego przeznaczenia dla niemowląt natomiast też nie jest taka idealna, jak się okazuje. Jak ją osobno analizowałam, możecie sobie zerknąć w moje Insta Story, gdzie zastanawiałam się, czy tak naprawdę jest w nich odpowiednia ilość cukru, czy tutaj już są przekroczone pewne limity, to okazuje się, że niestety, ale są przekroczone pewne limity. I producenci żywności specjalnego przeznaczenia dla niemowląt wiedzą dokładnie, jak przeskoczyć pewne obostrzenia. I stosują po prostu zagęszczony sok jabłkowy w celu dosłodzenia tych różnych produktów, na przykład obiadku z buraczkami i z wołowinką, nie wiedzieć czemu nagle i skąd się tam znajduje zagęszczony sok jabłkowy, a to tylko po to, żeby po prostu dosłodzić ten produkt i żeby był przyjemniejszy w odbiorze dla naszych dzieci. No i oczywiście właśnie, jak się okazuje, jeżeli te dzieci miałyby jeść tylko takie właśnie produkty specjalnego przeznaczenia dla niemowląt, to bardzo szybko przekraczają w ogóle ten poziom po prostu dozwolonych, wolnych cukrów w swojej diecie. Czasami niestety, ale nawet ta żywność specjalnego przeznaczenia ma po prostu ten chamski cukier w składzie. No i niestety ekologiczna żywność też nie jest wyjściem, jeżeli chodzi o żywność przetworzoną, no bo kto zabroni, to jest jakby dozwolony cukier ekologiczny, jest w zgodzie z certyfikatem ekologicznym, także może być tam obecny, może być tam obecna, może być też tam obecna sól i w produktach ekologicznych, jak przetworzonych, jak najbardziej te produkty, te składniki występują. Także przetworzona żywność po prostu nie będzie najlepszym rozwiązaniem dla naszych dzieci, tylko właśnie szukanie tej nieprzetworzonej żywności.
Później mówię sobie, no dobra, jeszcze to, czego się boimy, to obecności mikroorganizmów, nie? Czyli tych bakterii, o których słyszymy, że cały czas jednak zdarzają się jakieś zatrucia salmonellą, listeriozą, jadem kiełbasianym. No to się tego wszystkiego boimy bardzo. Unikamy tego jak ognia. No nie będziemy kupować, dawać dzieciom jakichś tam, nie wiem, kiełbasianych kiełbas z puszki albo ze słoika, no i całe szczęście, nie możemy. Jest spore ryzyko, że bakteria listerii będzie w surowej rybie, salmonelli w surowym jajku, mogą być szkodliwe bakterie w surowym mięsie czy w surowym mleku. Dlatego takich produktów też nie będziemy dawać niemowlętom. No i tutaj tak naprawdę niestety, ale każda z tych żywności jest sobie równa, tak? Wszędzie może zdarzyć się wypadek, tak? I może niestety ta bakteria wszędzie się pojawić, dlatego najbezpieczniej jest zawsze po prostu coś tam zagotować. Jak coś jest pasteryzowane w warunkach właśnie przemysłowych, to jest najbezpieczniejsze. Niestety, ale nam mamom odradza się takie samodzielne robienie tych słoiczków i przed tym Was też jakoś chciałabym przestrzec faktycznie, żebyście, słuchajcie, nie robili samodzielnie słoiczków, tak? Obiadków takich właśnie nie wykowali i nie pasteryzowali w domowych warunkach, ponieważ jak się okazuje bardzo często, ale niestety bakterie tam się niestety produkują, namnażają i takie. Dajcie mi znać, czy mnie dobrze widzicie i czy mnie dobrze słyszycie, bo nie widzę żadnej reakcji. Musicie dać mi znać. Napiszcie mi, w jakim wieku macie dzieci, na jakim jesteście etapie, czy dopiero zaczynacie rozszerzanie diety, czy już macie starsze dzieci, które więcej już jedzą i są już po roku, więc mają też większą różnorodność tego pokarmu. W każdym razie te słoiczki, robienie samodzielnie tych słoiczków naprawdę Wam odradzam. Zawsze lepszym rozwiązaniem będzie zamrożenie obiadku, który zrobicie, aniżeli zapasteryzowanie. I zawsze jednak tutaj doradzam też, żeby po rozmrożeniu zagotować taki obiadek. To będzie, kto ma jakiś niedosyt co do tego, w jaki sposób bezpiecznie właśnie obchodzić się z taką żywnością w przypadku rozszerzania diety. Ja mam jako Gruszka czy Pietruszka kanał na YouTubie. Robiłam wiosną live'a na temat właśnie przechowywania i przetwarzania żywności w bezpieczny sposób. Bezpieczny sposób również dla niemowląt. Obejrzyjcie sobie tego live'a. Zachęcam Was w ogóle do subskrybowania mojego kanału na YouTubie, bo tam jest bardzo dużo różnych filmów właśnie z takich live'ów na temat żywienia niemowląt, takich około tego mojego głównego kursu, tak? Czyli ja prowadzę kursy rozszerzania diety, pewnie stąd mnie znacie, i z tych live'ów. I te live'y są zawsze takimi tematami dookoła właśnie tego kursu, który robię.
W każdym razie, słuchajcie, subskrybując ten kanał na YouTubie, na pewno będziecie z tymi live'ami na bieżąco, także gorąco Was zachęcam. Trzecia rzecz, której się obawiacie, to są co? To są te metale ciężkie, to jest ten ołów, to jest ten kadm, to jest ta rtęć w tych rybach, o której się tyle mówi. No i co możemy z tym zrobić? Czy żywność specjalnego przeznaczenia, czy żywność dla niemowląt jest w stanie załatwić sprawę w tym wypadku? Nie. Niestety nie, ani też nie ekologiczne. Jak się okazuje, ten kadm, ten ołów, ta rtęć w rybach, tak, to jest kwestia już niestety zanieczyszczenia środowiska i właśnie te metale ciężkie, czy tę rtęć znajduje się również właśnie w żywności specjalnego przeznaczenia dla niemowląt i także w żywności ekologicznej. To, co akurat możemy zrobić, żeby w naszym jedzeniu docelowo, tak przyszłościowo było mniej tego typu zanieczyszczeń, to właśnie dbać o środowisko. I myślę, że to będzie takie przesłanie tego live'a, że dla każdej, żeby pozbyć się każdej z tych obaw tak naprawdę, powinniśmy iść w kierunku tego, żeby wspierać faktycznie to rolnictwo ekologiczne. Do takich wniosków doszłam po swoim naprawdę dwutygodniowym śledztwie. Ja wiem, że takie rozwiązania są dużo droższe, ale słuchajcie, bo jeszcze chcę Wam dużo tutaj powiedzieć o tej żywności, o czwartej waszej obawie w zasadzie, tak? Wasza czwarta obawa sprowadza się do tego, że w żywności, w pożywieniu są pozostałości po środkach ochrony roślin. Zgadza się? Po pestycydach. I to faktycznie też jest uzasadniona obawa. Ja sobie wydrukowałam i namiętnie czytałam przez ostatnie dni taki raport wynikającego z obecności pozostałości pestycydów w Polsce, na rynku polskim w 2017 roku. I to zostało opublikowane zupełnie, no, Warszawa 31 grudnia 2019. Także to jest najbardziej aktualny taki raport, jaki tylko mamy, co do obecności właśnie pestycydów, resztek pozostałości, tak, po właśnie pestycydach, po środkach ochrony roślin i zwierząt w żywności konwencjonalnej, a także w żywności dla niemowląt. No i słuchajcie, jak się okazuje, tych pozostałości wcale dużo nie ma w żywności konwencjonalnej, bo okazuje się, że norma, tak, która to się nazywa NDP, najwyższy dopuszczalny poziom pozostałości tych pestycydów i tych środków ochrony roślin, tak? W przypadku poszczególnego pestycydu został określony taki właśnie NDP, czyli najwyższy dopuszczalny poziom pozostałości. Zbadano, słuchajcie, od brokuła poprzez bakłażana, banana, pomarańczy, gruszkę, porzeczkę, mięso, pietruszkę i gruszkę, wszystko po kolei, co jedzą polscy konsumenci, tak? Porównano to też z rynkiem niemieckim i z rynkiem angielskim, brytyjskim. I słuchajcie, jak się okazuje, z tej żywności konwencjonalnej, czyli tradycyjnej, tylko 3,5% żywności nie spełniało tej normy.
Czyli tylko 3,5%, a naprawdę zbadano różne próbki z różnych obszarów dostępności, właśnie nie spełniało norm dla tych dopuszczalnych poziomów pozostałości pestycydów, że tak naprawdę właśnie no nie jest tragicznie, jeżeli chodzi o obecność tych pozostałości pestycydów, tylko jest całkiem optymistycznie. Niemniej jednak później zaczęłam dalej czytać to 3,5%, co to jest, na czym to jest i na czym zostają te pozostałości. I okazuje się, że też, słuchajcie, generalnie całe szczęście nie mieszkamy na jakimś jednak dzikim jakimś świecie, niecywilizowanym. Ta biurokracja czasami jest męcząca, ale jednak i wszyscy pewnie odczuwamy trochę tam, borykamy się z jakimiś trudnościami temu, że jest ta biurokracja, nasza żywność podlega właśnie ścisłym kontrolom. I tak w środkach ochrony roślin sprawia, że właśnie no, rolnicy nie mogą używać w zbyt dużych ilościach tych pestycydów i tych środek ochrony. I tak naprawdę daje mega popalić. Ale mam nadzieję, że mnie w miarę dobrze jednak odbieracie i w miarę dobrze widzicie i w miarę dobrze słyszycie. W każdym razie, słuchajcie, no niestety, ale jak zaczęłam właśnie czytać, jak to jest, co tam w tym 2017 zostało wykryte. Zostały wykryte właśnie pozostałości, tylko niby 3,5% z tych próbek ponad normę, tak? Ale takiego pestycydu, który się nazywa chlorpiryfos, i on już został wycofany po prostu, tak? Czyli ingerencja Unii Europejskiej była dosyć szybka, został wycofany całkowicie z obrotu i w tej chwili nie jest dozwolony w Polsce ani w ogóle w krajach Unii Europejskiej. W związku z tym, że właśnie przenikał on do produktów, tak, do tych plonów, zostawał, były tam te pozostałości tego pestycydu i w związku też z tym, że no niestety były całkiem przekonujące dowody na to, że ma on negatywny wpływ na nasze zdrowie, szczególnie właśnie w tym okresie wczesnego rozwoju. W związku z tym, słuchajcie, no niestety, ale żywność ekologiczna to jest ta żywność, która ma jednak najwyższe wymogi, najbardziej restrykcyjne wymogi co do stosowania wszelkich właśnie no, środków ochrony roślin i zwierząt. Mogą być stosowane tylko te naturalne nawozy i naturalne właśnie środki ochrony roślin. Ta lista jest po prostu znacznie krótsza i tego typu dyskusyjne właśnie pestycydy w ogóle nie są stosowane. To niby jest tylko 3,5%, jednak właśnie wszystko zależy też, jak my się odżywiamy, bo jeżeli my właśnie odżywiamy się w sposób zrównoważony, słuchajcie, mamy spore urozmaicenie w naszych jadłospisach i nasze dzieci właśnie też w sposób urozmaicony się odżywiają, to nie odniosą żadnej, nie doświadczą żadnej szkodliwości z obecności właśnie tych pozostałości po różnych środkach ochrony roślin i zwierząt. Natomiast jeżeli one codziennie jedzą na zmianę jabłuszko i marchewkę, i nic więcej, i popadamy w jakąś monotonię w ogóle żywieniową, to niestety możemy już się czegoś obawiać. I właśnie takim, słuchajcie, z najlepszym w ogóle, taką najlepszą maksymą żywieniową, w której jestem zakochana i którą zawsze podejrzewam podczas każdego live'a i na pewno podczas każdego szkolenia o tej zasadzie mówię, jest, że wszystko jest trucizną, może być trucizną, ale nie musi, w zależności od tego, w jakiej dawce to spożywamy. I właśnie chodzi o to, że słuchajcie, chodzi o to urozmaicenie, żeby stosować po prostu w swoim żywieniu. Nie da się ukryć, że to ekologiczne rolnictwo, ekologiczne przetwórstwo będzie najbezpieczniejsze, ale i tak musicie czytać etykiety, żeby tam nie było cukru, żeby tam nie było soli, która jest niewskazana w przypadku niemowląt. Tam nie będzie właśnie tych niedozwolonych dodatków do żywności. Nie będzie GMO, którego się tak boicie. Nie ma GMO, nie ma czarnych papierów, nie ma dowodów na to, że żywność genetycznie modyfikowana byłaby bardziej szkodliwa. Natomiast jest już zauważalne, są pierwsze takie właśnie badania, które wskazują z kolei na to, że w przypadku hodowli bydła ekologicznego, w przypadku ekologicznego rolnictwa i właśnie jeżeli na przykład zwierzyna jest karmiona paszami ekologicznymi, to ma mniejsze problemy, słuchajcie, na poziomie chorób metabolicznych, ma mniejsze problemy z płodnością, jest bardziej płodna i zdrowa. A tam właśnie na przykład to GMO, te pestycydy, te syntetyczne środki ochrony roślin i zwierząt nie są stosowane. To wszystko ma sens, tak? Bo to wszystko jednak też wycofuje tego naturalnego środowiska. Także cóż, wniosek jest taki, że żywność specjalnego przeznaczenia dla niemowląt wcale nie załatwia sprawy, bo tam te pestycydy są również stosowane. One nie pozostawiają właśnie takich pozostałości jak w przypadku żywności konwencjonalnej. Ale i tak najbezpieczniejszym i najlepszym rozwiązaniem. Ja tutaj zawsze promuję takie podejście, żeby nie wchodzić w coś niepotrzebnie, co i tak za chwileczkę będziemy odstawiać. Skoro to nie jest najlepsze rozwiązanie, finansowo myślę, że również ekologiczna żywność będzie lepszym rozwiązaniem, aniżeli właśnie specjalnego przeznaczenia dla niemowląt. To w przypadku szczególnie właśnie pewnych newralgicznych produktów, tak, warto pokusić się właśnie o to, żeby jednak po prostu sięgać po te ekologiczne produkty, aczkolwiek nie jest to absolutnie konieczne, ponieważ przeanalizowano poza tym, jaką tutaj postawiono najwyższe dopuszczalne poziomy pozostałości w różnych produktach, to także, słuchajcie, przeanalizowano takie w dłuższej perspektywie pewną taką prognozę spożycia na danym etapie i u niemowląt określonych produktów, i u dzieci małych, i u osób dorosłych. I okazuje się, że my i tak nie jesteśmy w stanie właśnie, według takich prognoz po prostu, nie przekraczamy tak czy siak Ilości, dozwolonych ilości tych pestycydów w takim dziennym spożyciu. Czyli w samym produkcie jest, nawet jeżeli jest przekroczona ilość pozostałości tych pestycydów, to my i tak, jedząc w sposób prognozowany, pewien jakby taki statyw, przekraczamy po prostu i tak dozwolonej dawki nam tego pestycydu. Kurczę, cały czas mi tutaj się coś haczy, słuchajcie. No, Kornelia, piszesz, że dziękujesz za live i na pewno subskrybujesz kanał na YouTube. Bardzo się cieszę. Przepraszam Was, bo w ogóle coś mi tutaj cały czas przerywa. Nie wiem, czy Wy też macie ten problem, czy nie, bo mi tutaj denerwuje to przerywactwo internetowe. Coś dzisiaj gorszy jest internet. Zresztą od kilku dni w ogóle jest gorszy internet. Przeciążenie po prostu. Wszyscy jadą na home office, już coraz więcej nas jedzie na home office, to pewnie z tego, słuchajcie, wynika. Natomiast to, co jeszcze chcę Wam tutaj właśnie powiedzieć, jeżeli właśnie też chcecie mieć takie podejście jak ja, tak, i chcecie de facto nauczyć się przygotowywać wspólny stół, odpowiednie proporcje od danego posiłku poprzez cały dzień, miesiąc, w dłuższej perspektywie, właśnie jedzenie różnorodne, urozmaicone, zapraszam Was do mnie na mój kurs. Zapraszam Was do tego, żeby skorzystać z kursu rozszerzania diety albo żywienia dzieci po roku, bo to jest tak naprawdę o żywieniu całej rodziny i o tym, jak to razem fajnie się spina. To właśnie nie jest tak, że niemowlę to jest osobny gatunek, tylko tak naprawdę, słuchajcie, tutaj piszecie, że wszystko się zacina chyba jak ktoś dołącza. Nie, to nie ma znaczenia. Po prostu internet jest przeciążony <laughs> chyba. W każdym razie, słuchajcie, właśnie ja staram się Was namawiać do tego, żeby udoskonalić swoje żywienie i przygotować je, dostosować do możliwości małych dzieci, tak? Bo oczywiście one są mniejszymi organizmami i pewne substancje w mniejszych dawkach mogą być dla nich szkodliwe albo też mają pewną, w związku ze swoim rozwojem, mają pewną specyfikę, tak? Każdy stan fizjologiczny, stan rozwojowy wiąże się z jakąś tam specyfiką, ale to się ładnie spina i możemy tak naprawdę całą rodziną odżywiać się wspólnie od samego początku, słuchajcie. Zapraszam Was serdecznie. Zapisy na moje kursy o rozszerzaniu diety są na mojej stronie internetowej gruszka czy pietruszka.pl. Z okazji tego live'a, słuchajcie, jak zwykle daję Wam rabat na kod zamiast słoiczków. Dostaniecie właśnie rabat 10 zł na uczestnictwo w takim kursie rozszerzania diety. W ramach tego są plany żywieniowe, konkretnie rozszerzające dietę dziecka o wszystkie poszczególne produkty, spinające je z czasem właśnie z tym żywieniem całej rodziny, tam są też przepisy, jest poradnik, czyli nie tylko jest kurs wideo, szkolenie, tylko oprócz tego jest też taki e-book z najważniejszymi informacjami do wydrukowania, żebyście zawsze mogły sobie miały do czego tam sięgnąć też w druku. I jest możliwość konsultowania ze mną na bieżąco swoich wątpliwości, ponieważ ze swoimi kursantami Co czwartek robię live'a i właśnie w czwartek teraz będę robiła live'a, także zapisujcie się właśnie na moje szkolenie. Do godziny 21 macie ten kod rabatowy zamiast słoiczków do wpisania na stronie internetowej gruszka czy pietruszka.pl. Daję Wam 10 zł zniżki. A jeżeli uważacie, że ten live właśnie pomógł Wam uporządkować pewne rzeczy w głowie i w jaki sposób jest wartościowy, dowiedzieliście się tak naprawdę, jakie są różnice pomiędzy produktami, żywnością konwencjonalną, żywnością ekologiczną, żywnością specjalnego przeznaczenia dla niemowląt, udostępnijcie go proszę. Niech właśnie często, często moje dziewczyny, które są u mnie na kursie, mówią, ten kurs jest taki wspaniały, muszą się tylko wszyscy o tobie dowiedzieć i o tym, co mówisz, żeby mieć okazję z tego skorzystać. I będziemy jako cała populacja zdrowiej się odżywiać. Więc może mnie w tym poprzecie, udostępnijcie tego live'a proszę u siebie. Jeżeli to zrobicie i mi o tym napiszecie, musicie mi dać znać i napisać mi, udostępniłam pani live'a, proszę o nagrodę i nagrodą będzie taki dzienny plan żywieniowy właśnie dla całej rodziny z dostosowaniem wszystkich potraw, produktów, które się tam pojawiają do możliwości niemowląt. Tylko musicie mi o tym napisać, bo ja nie widzę tego, kto udostępnia tego live'a, ponieważ Facebook chroni wasze dane osobowe. No, dobra, w każdym razie słuchajcie, ostatecznie mam nadzieję, że śledztwo przeprowadziłam bardzo sumiennie i skutecznie. Będę na bieżąco śledzić ten temat. Cieszę się, że doszłam do tego, że w 2017 roku była przebadana ta żywność i konwencjonalna, i właśnie takiego specjalnego przeznaczenia dla niemowląt pod kątem występowania właśnie tych pozostałości środków ochrony roślin i zwierząt, powszechnie nazywane, powiedzmy, jest to wszystko pestycydami. One generalnie robią też dobrą robotę, musicie to wiedzieć, że gdyby na przykład jabłka nie były niczym pryskane, to mógłby się rozwijać tam grzyb, który produkuje substancje toksyczne i takie jabłko byłoby bardziej toksyczne niż pozostałości tego pestycydu na tym jabłku. Także pewne środki ochrony roślin są naprawdę konieczne, tak? Tylko lepiej, żeby to były naturalne, aniżeli syntetyczne. Zdrowszym rozwiązaniem, jak już się w tej chwili zaczyna okazywać, jest jednak żywność ekologiczna. Brakuje nadal, wiecie, takich jasnych podsumowań, że to ma taki definitywnie lepszy wpływ na zdrowie człowieka. Są w tej chwili, widzę takie małe publikacje po prostu, które na to wskazują, tak? I raczej wskazują na zwierzęta, które są przez dłuższy okres karmione właśnie takimi paszami ekologicznymi, są hodowane właśnie w gospodarstwach ekologicznych. Po nich widzi się to, że właśnie mają lepsze te parametry płodności i zdrowia, funkcjonowania całego metabolizmu. Także są to dosyć ciekawe doniesienia.
Dziękuję Wam ślicznie. Komu się podoba, proszę udostępniajcie. Kto ma niedosyt i chce zweryfikować i podsumować całą swoją wiedzę na temat rozszerzania diety, popracować trochę nad swoim żywieniem i swojej całej rodziny, zapraszam serdecznie Was do udziału w moich kursach rozszerzania diety. Widzimy się na pewno już niedługo na kolejnym live'ie. Nie wiem, czy to będzie jeszcze w tym tygodniu. Myślę, że raczej w przyszłym tygodniu. Jutro mamy dzień wolny, odpoczywajcie. A być może właśnie, nie wiem, jeszcze w piątek zrobię jakiegoś live'a, zastanowię się. Śledźcie mnie na bieżąco, jestem na YouTubie, na Instagramie i oczywiście na Facebooku. Pozdrawiam Was serdecznie, miłego wieczoru, pa pa.